Nieuwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa się wstrzymał? Dziękuję. Wniosek numer trzy. Zarząd Osiedla numer pięć w Darłowie. Kto z Państwa jest za uwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa jest za nieuwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa się wstrzymał? Wniosek numer pięć. Zarząd Osiedla numer pięć w Darłowie. Kto z Państwa jest za uwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa jest za nieuwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa się wstrzymał? Wniosek numer sześć. Marek Przypulski. Kto z Państwa jest za uwzględnieniem tego wniosku? Jeszcze powtórzę, to kto z Państwa jest za uwzględnieniem tego wniosku? Wniosek numer, chodzi o wniosek numer sześć. Kto z Państwa jest za nieuwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa się wstrzymał? Wniosek numer siedem. Kto z Państwa się wstrzymał? Wniosek numer dziewięć. A R P Spółka z o o. A R L Spółka z o o. Kto z Państwa jest za uwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa jest za nieuwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa się wstrzymał? Wniosek numer dziesięć. Piotr Masłowski. Pan Piotr Masłowski. Kto z Państwa jest za? Na wniosek pana mecenasa dwie minuty przerwy w celu pewnego uzgodnienia. Mecenas zwrócił uwagę z uwagi na to, że sekretarz dzisiejszych obrad e, prosił o wolne z uwagi na wyjazd do szpitala. Muszę powołać nowego sekretarza do liczenia głosów. Przepraszam bardzo za utrudnienie. Panie Jurku Maciąg, powołuję pana na sekretarza do liczenia głosów. Z uwagi na błąd proceduralny powtarzam głosowanie. Wniosek numer jeden. Pan Marian Masłowski. Kto z Państwa jest za uwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa jest za nieuwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa się wstrzymał?
Wniosek numer dwa. Pani Danuta Szudłowska. Kto z Państwa jest za uwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa jest za nieuwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa się wstrzymał? Jednogłośnie. Wniosek numer trzy. Zarząd Osiedla numer pięć. Kto z Państwa jest za uwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa jest za nieuwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa się wstrzymał? Wniosek numer cztery. Zarząd Osiedla numer pięć w Darłowie. Kto z Państwa jest za uwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa jest za nieuwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa się wstrzymał? Jednogłośnie. Wniosek numer pięć. Zarząd Osiedla numer pięć w Darłowie. Kto z Państwa jest za uwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa jest za nieuwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa się wstrzymał? Jednogłośnie. Wniosek numer sześć. Pan Marek Szypulski. Kto z Państwa jest za uwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa jest za nieuwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa się wstrzymał? Wniosek numer siedem. Pan Marek Szypulski. Kto z Państwa jest za uwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa jest za nieuwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa się wstrzymał? Wniosek numer osiem. Pan Marek Szypulski. Kto z Państwa jest za uwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa jest za nieuwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa się wstrzymał? Wniosek numer dziewięć. A R L Spółka z o o. Kto z Państwa jest za uwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa jest za nieuwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa się wstrzymał? Wniosek numer dziesięć. Piotr, pan Piotr Masłowski. Kto z Państwa jest za uwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa jest za nieuwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa się wstrzymał? Wniosek numer jedenaście. Pan Piotr Masłowski. Kto z Państwa jest za uwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa jest za nieuwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa się wstrzymał? Wniosek numer dwanaście. Hotel Jan, Janina Kroplewska. Kto z Państwa jest za uwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa jest za nieuwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa się wstrzymał?
trzynaście. Hotel Jan, pani Janina Kroplewska. Kto z Państwa jest za uwzględnieniem tego wniosku? Kto z Państwa jest za nieuwzględnieniem? Głosujemy nad całością uchwały wraz z autopoprawką. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały wraz z autopoprawką? Kto z Państwa jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosowania? Na podstawie wyników głosowania stwierdzam, że uchwała została podjęta.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Wysokiej Radzie.